W dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, jak umieścić płaszcz Matki Bożej pod swoim domem. Nabożeństwo do Matki Bożej stanowi jeden z najgłębszych i najbardziej zakorzenionych wyrazów duchowości chrześcijańskiej, praktykę, która trwa przez wieki i pokolenia, pozostając żywa w sercach wiernych. Maryja, uznawana za Matkę Jezusa, jest wzywana z czcią i miłością przez tych, którzy szukają schronienia, przewodnictwa i ochrony w obliczu przeciwności losu. Jest postrzegana jako potężna orędowniczka, współczująca obrończyni i przewodniczka, która prowadzi nas z macierzyńską troską ku woli Boga. Umieszczenie domu pod płaszczem Matki Bożej jest gestem, który wykracza poza prosty akt wiary, symbolizującym całkowite poddanie domu jej kochającej opiece, zaproszenie dla Maryi, aby okryła wszystkich, którzy tam mieszkają, swoimi błogosławieństwami, pokojem i harmonią, przekształcając przestrzeń rodzinną w sanktuarium łaski i oddania. Przez całą historię płaszcz Matki Boskiej był potężnym symbolem powitania i bezpieczeństwa, reprezentującym macierzyńskie objęcie, jakie obejmuje ona swoimi dziećmi. Tak jak matka chroni swoje dziecko przed niebezpieczeństwami i złą pogodą, Maryja otula wiernych swoim duchowym płaszczem, oferując pocieszenie i schronienie w czasach udręki i niepewności. Ten gest ochrony nie ogranicza się do jednostki, ale rozciąga się na dom, na świętą przestrzeń, w której rodzina gromadzi się, wzrasta i wzmacnia więzi miłości i wiary. Umieszczenie domu pod płaszczem Matki Bożej jest zatem aktem zaufania i poddania się, uznaniem, że dom jest boskim darem, o który należy dbać i który należy błogosławić. Praktykę tę można wykonywać na wiele sposobów, każdy z nich wypełniony jest znaczeniem i oddaniem. Poświęcenie domu Matce Bożej jest jednym z najczęstszych sposobów, uroczystym momentem, w którym rodzina, zjednoczona w modlitwie, poświęca swój dom opiece Maryi. Poświęcenie to można wykonać poprzez konkretne modlitwy, takie jak poświęcenie rodziny Matce Bożej, w którym wszyscy członkowie wyrażają swoje pragnienie życia pod opieką i wstawiennictwem Matki Jezusa. Ponadto obecność wizerunków lub obrazów Matki Bożej w widocznych miejscach w domu służy jako stałe przypomnienie jej opieki i miłości, tworząc środowisko przesiąknięte duchowością maryjną. Codzienna modlitwa odgrywa również zasadniczą rolę w tym procesie, ponieważ to właśnie poprzez modlitwę rodzina utrzymuje żywą więź z Matką Bożą. Odmawianie różańca, Zdrowaś Maryjo lub innych modlitw poświęconych Maryi wzmacnia duchowe więzi i przynosi poczucie pokoju i pogody ducha do domu. Modlitwa rodzinna, zwłaszcza przed wizerunkiem Matki Boskiej, jednoczy serca i wzmacnia zobowiązanie do życia zgodnie z wartościami, które ona reprezentuje, takimi jak pokora, współczucie i posłuszeństwo woli Bożej.
Innym sposobem na umieszczenie domu pod płaszczem Matki Boskiej jest błogosławieństwo domu, rytuał, który może być wykonany przez księdza. Podczas błogosławieństwa ksiądz wzywa opiekę Maryi nad domem i wszystkimi, którzy w nim mieszkają, prosząc ją o okrycie przestrzeni płaszczem miłości i łaski. Ta ceremonia jest momentem głębokiej duchowości, w którym rodzina odnawia swoje zobowiązanie do życia w harmonii i wierze pod przewodnictwem Matki Boskiej. Życie wartościami Maryi jest prawdopodobnie najbardziej autentycznym wyrazem umieszczenia domu pod jej płaszczem. Pokora, bezwarunkowa miłość, współczucie dla potrzebujących i posłuszeństwo Bogu to cnoty, które Maryja uosabiała w swoim życiu i które służą jako wzór dla wszystkich rodzin. Kiedy członkowie rodziny starają się naśladować te cnoty, dom staje się odbiciem miłości Maryi, przestrzenią, w której panuje pokój i jedność. Owoce tego nabożeństwa są niezliczone i objawiają się na wiele sposobów w codziennym życiu rodziny. Obecność Matki Bożej w domu przynosi pokój, który przekracza trudności i konflikty, pomagając rodzinie stawiać czoła wyzwaniom z pogodą ducha i zaufaniem Bogu. Duchowa ochrona, którą oferuje, odpędza negatywne wpływy i wzmacnia więzi między członkami rodziny, tworząc środowisko miłości i wzajemnego szacunku. Ponadto nabożeństwo do Maryi wzmacnia wiarę każdego, inspirując ich do życia bliżej Boga i nauk Jezusa. Umieszczenie domu pod płaszczem Matki Bożej jest zatem aktem wiary, który przekształca dom w przestrzeń świętą, schronienie, w którym rodzina może wzrastać w miłości i duchowości. Jest to zaproszenie dla Maryi, aby zamieszkała w sercu każdego, kierując jego krokami i decyzjami oraz pomagając w budowaniu domu, który jest prawdziwym sanktuarium pokoju i harmonii. Niech wszystkie rodziny, poświęcając się Matce Bożej, doświadczą głębi jej miłości i siły jej wstawiennictwa, żyjąc pod ochroną jej macierzyńskiego płaszcza i wspólnie zmierzając ku świętości. Znaczenie płaszcza Matki Bożej. W tradycji chrześcijańskiej płaszcz Matki Boskiej ma głębokie i symboliczne znaczenie, reprezentując ochronę, powitanie i bezpieczne schronienie dla tych, którzy szukają jej wstawiennictwa. Tak jak kochająca matka owija swoje dziecko płaszczem, aby chronić je przed zimnem, niebezpieczeństwami i trudnościami życia, Matka Boska rozciąga swój duchowy płaszcz nad wszystkimi, którzy wzywają ją z wiarą i oddaniem. Ten gest, tak prosty, a jednocześnie tak potężny, odzwierciedla macierzyńską opiekę Maryi, która z czułością i współczuciem wstawia się za nami przed Bogiem, oferując pocieszenie w chwilach bólu, bezpieczeństwo w czasach niepewności i nadzieję, gdy wszystko wydaje się rozpadać. Umieszczenie domu pod płaszczem Matki Bożej wykracza poza prosty akt oddania, jest to uznanie, że dom jest świętą przestrzenią, sanktuarium, w którym rodzina gromadzi się, wzrasta i umacnia w wierze.
Jest to miejsce, w którym pielęgnowane są więzi miłości, gdzie dzielone są historie i gdzie celebrowane jest życie we wszystkich jego wymiarach. Przywołując opiekę Maryi nad domem, otwieramy jej drzwi, aby zamieszkała pośród nas, kierując naszymi działaniami, inspirując nasze słowa i wzmacniając nasze relacje z jej macierzyńską obecnością. To zaproszenie Maryi do bycia częścią codziennego życia rodziny jest gestem pokory i zaufania, uznaniem, że potrzebujemy jej wstawiennictwa, aby stawić czoła wyzwaniom codziennego życia. W świecie często naznaczonym pośpiechem, stresem i podziałem, posiadanie Matki Bożej jako opiekunki domu jest sposobem na wprowadzenie równowagi, pokoju i harmonii do środowiska rodzinnego. Uczy nas, jak żyć z cierpliwością, kochać bez ograniczeń i ufać boskiej opatrzności, nawet gdy okoliczności wydają się trudne. Umieszczając dom pod płaszczem Matki Bożej, potwierdzamy również, że dom jest przestrzenią wiary, w której Bóg musi być centrum wszystkiego. Maryja, jako Matka Jezusa i nasza duchowa matka, zawsze prowadzi nas bliżej swojego Syna, pomagając nam budować dom, który jest odbiciem miłości Chrystusa. Przypomina nam, że nawet w małych rzeczach codziennego życia możemy żyć świętością, czy to w trosce o dzieci, w szacunku między małżonkami, w trosce o osoby starsze, czy w przyjmowaniu tych, którzy potrzebują wsparcia. Ponadto praktyka ta umacnia jedność rodziny, ponieważ kiedy wszyscy domownicy oddają się pod opiekę Maryi, tworzą się jeszcze głębsze więzi komunii i solidarności. Modlitwa rodzinna, zwłaszcza poświęcona Matce Bożej, taka jak różaniec czy litania, staje się chwilą spotkania z Bogiem i ze sobą nawzajem, świętym czasem, w którym oddajemy się troskom i przyjmujemy łaski. Płaszcz Matki Bożej przypomina nam również, że tak jak była obecna w radościach i smutkach Jezusa, jest z nami w każdej chwili naszego życia rodzinnego. Towarzyszy nam w celebracjach, w trudnych chwilach, w ważnych decyzjach, a nawet w małych zadaniach codziennego życia. Dzięki jej wstawiennictwu dom staje się miejscem, w którym wiara jest przeżywana autentycznie, gdzie miłość jest pielęgnowana z poświęceniem i gdzie nadzieja nigdy nie jest tracona, nawet w obliczu burz. Dlatego oddanie domu pod płaszcz Matki Bożej jest aktem wiary, który przekształca dom w błogosławioną przestrzeń, chronioną i kierowaną przez macierzyńską miłość Maryi. Jest to zaproszenie dla niej, aby szła z nami, uczyła nas kochać tak, jak kochał Jezus i pomagała nam budować dom, który jest prawdziwym odbiciem Królestwa Bożego.
Niech wszyscy, którzy szukają jej ochrony, doświadczą pokoju, który tylko ona może zaoferować i poczują się otuleni ciepłem jej płaszcza, który nas chroni, wita i zawsze prowadzi nas bliżej serca Boga. Jak umieścić swój dom pod płaszczem Matki Bożej? Poświęcenie domu Matce Bożej. Poświęcenie jest głęboko uroczystym i znaczącym aktem, w którym rodzina, zjednoczona w celu i wierze, poświęca swój dom ochronie i macierzyńskiej opiece Maryi. Ten gest poddania wykracza poza prostą modlitwę, reprezentując duchowe zobowiązanie do oddania życia rodzinnego pod wstawiennictwo i kierownictwo Maryi. Jednym z najczęstszych sposobów dokonywania tego poświęcenia są konkretne modlitwy, takie jak poświęcenie rodziny Matce Bożej, moment, w którym wszyscy członkowie domu, razem, wyrażają swoje pragnienie życia pod schronieniem i opieką Maryi. W tym akcie poświęcenia rodzina uznaje znaczenie stałej obecności Maryi w domu, nie tylko jako orędowniczki, ale jako matki, która troszczy się o każde ze swoich dzieci, prowadzi je i chroni. Zobowiązując się do życia pod macierzyńską opieką Matki Bożej, członkowie rodziny przyjmują również cel naśladowania jej przykładów wiary, pokory, miłości i posłuszeństwa Bogu. To poświęcenie wzmacnia więzi rodzinne, tworząc środowisko, w którym pielęgnowana jest duchowość i w którym każdy czuje się wspierany łaską i miłością Maryi. Ponadto poświęcenie domu Matce Bożej jest zaproszeniem do tego, aby stała się częścią codziennego życia rodziny, inspirując działania, słowa i decyzje, które odzwierciedlają wartości Ewangelii. Jest to akt zaufania i poddania, w którym rodzina uznaje, że pod opieką Maryi dom staje się świętą przestrzenią, pełną pokoju, harmonii i boskich błogosławieństw. Codzienna modlitwa. Włączenie modlitwy do Matki Bożej do codziennej rutyny rodziny jest sposobem na zapewnienie jej ochrony w domu. Odmawianie różańca, Zdrowaś Maryjo i innych modlitw maryjnych wzmacnia więź z Maryją i przynosi pokój w rodzinie. Wizerunki i symbole Matki Boskiej. Umieszczenie wizerunku lub obrazu Matki Boskiej w widocznym miejscu w domu jest sposobem na nieustanne pamiętanie o jej opiekuńczej obecności. Dodatkowo, jako wyraz pobożności, można używać szkaplerza Matki Bożej z Góry Karmel lub innych symboli maryjnych. Błogosławieństwo domu. Prośba o poświęcenie domu przez księdza jest powszechną praktyką w tradycji katolickiej. Podczas poświęcenia można szczególnie prosić o wstawiennictwo Matki Bożej, aby okryła dom swoim płaszczem opiekuńczym. Życie według wartości Maryi. Poddanie domu płaszczowi Matki Bożej oznacza również staranie się o życie według wartości, które ona reprezentuje: pokory, miłości, współczucia, wiary i posłuszeństwa Bogu. Kiedy rodzina stara się postępować zgodnie z tymi zasadami, dom staje się odbiciem miłości Maryi. Owoce nabożeństwa do Matki Bożej w domu.
Pokój i harmonia. Maryja, jako kochająca i czuła matka, odgrywa fundamentalną rolę w uspokajaniu niespokojnych serc i promowaniu pojednania między członkami rodziny. Swoim przykładem cierpliwości, współczucia i przebaczenia uczy nas pokonywać różnice i szukać harmonii w naszych relacjach. Jej macierzyńska obecność działa jak balsam, który leczy rany emocjonalne, uspokaja rozgrzane dusze i przywraca pokój w chwilach napięcia. Ochrona duchowa. Pod płaszczem Matki Bożej dom jest chroniony przed negatywnymi wpływami i pokusami świata. Wzmocniona wiara. Nabożeństwo do Maryi jest niewyczerpanym źródłem siły i inspiracji dla rodziny, wzmacnia wiarę każdego członka rodziny i jednoczy wszystkich wokół tego samego celu duchowego. Pielęgnując głęboką więź z Matką Bożą, rodzina odnajduje wzór cnót do naśladowania, kogoś, kto swoją pokorą, posłuszeństwem i bezwarunkową miłością. To nabożeństwo umacnia wiarę nie tylko indywidualnie, ale i zbiorowo, tworząc środowisko, w którym zaufanie do Boga staje się fundamentem stawiania czoła wyzwaniom życiowym. W chwilach trudności, niepewności i bólu rodzina, która poświęca się Maryi, odnajduje w niej potężną orędowniczkę, która zanosi ich modlitwy do serca Jezusa i wstawia się za nimi, prosząc o rozwiązania, pokój i pogodę ducha. Obecność Matki Bożej w domu inspiruje wytrwałość, nadzieję i odwagę, przypominając wszystkim, że z Bogiem żadna przeszkoda nie jest zbyt wielka, aby ją pokonać. Ponadto nabożeństwo do Maryi uczy rodzinę ufności w Bożą opatrzność, traktowania wyzwań jako okazji do rozwoju i skupiania wzroku na Bożej miłości, nawet gdy okoliczności wydają się trudne. W ten sposób nabożeństwo do Maryi nie tylko umacnia wiarę rodziny, ale także przemienia dom w przestrzeń jedności, w której wszyscy wspierają się nawzajem i wspólnie podążają, prowadzeni kochającą ręką Matki Bożej, ku pełnemu i błogosławionemu życiu. Umieszczenie domu pod płaszczem Matki Bożej jest zaproszeniem do przekształcenia go w świętą przestrzeń, w której obecność Maryi jest odczuwalna w każdym szczególe codziennego życia. Ta praktyka wykracza daleko poza prosty akt oddania, reprezentując całkowite poddanie rodziny matczynej opiece Matki Bożej, która swoją miłością i wstawiennictwem chroni, prowadzi i błogosławi wszystkich, którzy tam mieszkają. Poświęcając dom Maryi, rodzina uznaje, że dom jest czymś więcej niż fizycznym miejscem, jest sanktuarium, w którym pielęgnuje się wiarę, dzieli się miłością i buduje pokój dzień po dniu. Nabożeństwo do Matki Bożej wzmacnia więzi rodzinne, jednocząc wszystkich w tym samym duchowym celu i tworząc środowisko, w którym panuje harmonia i wzajemne zrozumienie.
Maryja, jako kochająca matka, uspokaja serca, promuje pojednanie i uczy rodzinę życia wartościami Ewangelii, takimi jak przebaczenie, pokora i współczucie. Jej obecność w domu inspiruje zaufanie do Boga, nawet w obliczu wyzwań i przypomina wszystkim, że z wiarą i wytrwałością można pokonać wszelkie trudności. Umieszczając dom pod płaszczem Matki Bożej, rodzina doświadcza głębokiej przemiany, nie tylko w środowisku fizycznym, ale także duchowym. Dom staje się oazą spokoju, miejscem, w którym każdy czuje się mile widziany i chroniony, a łaska Boża objawia się w szczególny sposób. Modlitwa rodzinna, praktykowanie miłosierdzia i pielęgnowanie cnót maryjnych wzmacniają wiarę każdej osoby i pomagają budować dom, który jest prawdziwym odbiciem miłości Chrystusa. Dlatego zaproszenie Matki Bożej do zamieszkania w naszym domu jest czymś więcej niż aktem pobożności, jest głębokim wyrazem wiary, który otwiera drzwi do niezliczonych błogosławieństw i łask boskich. Jest gestem całkowitego zaufania do potężnego wstawiennictwa Maryi, która swoją macierzyńską miłością i bliskością Boga delikatnie prowadzi nas bliżej do swojego Syna Jezusa Chrystusa. Powierzając nasz dom opiece Matki Bożej, uznajemy, że jest ona matką, która troszczy się, chroni i wstawia się za każdym z nas, bezpiecznie prowadząc nas ścieżkami życia, nawet gdy wydają się trudne lub niepewne. Niech wszystkie rodziny, które oddają się pod płaszcz Matki Bożej, będą mogły doświadczyć, w namacalny sposób, głębi jej bezwarunkowej miłości, siły jej macierzyńskiej opieki i pokoju, który tylko ona, jako Matka Jezusa i nasza Matka, może zaoferować. Niech każdy dom zostanie przemieniony w sanktuarium wiary, gdzie obecność Boga jest odczuwalna w każdym szczególe, a miłość jest fundamentem podtrzymującym wszystkie relacje. Niech jedność rodziny zostanie wzmocniona przez oddanie Maryi, tworząc środowisko szacunku, zrozumienia i wzajemnego wsparcia, w którym wszyscy mogą wzrastać w łasce Bożej i wspólnie, ręka w rękę, iść ku świętości. Pod płaszczem Matki Bożej dom staje się prawdziwie błogosławioną przestrzenią, sanktuarium, w którym boska obecność jest odczuwalna w każdym szczególe, od małych gestów miłości po słowa zachęty, które wzmacniają więzi rodzinne. Jest bezpieczną przystanią, w której panuje pokój i harmonia, nawet w obliczu turbulencji świata zewnętrznego. Oddając się pod opiekę Maryi, rodzina doświadcza poczucia powitania i bezpieczeństwa, jakby była otulona matczynym uściskiem, który chroni ją przed wszelkim złem i prowadzi ścieżkami wiary. W tym błogosławionym otoczeniu każda chwila dzielona jako rodzina nabiera głębszego znaczenia, ponieważ jest przeżywana w świetle Bożej łaski. Maryja swoim przykładem pokory, posłuszeństwa i bezwarunkowej miłości do Boga inspiruje każdego członka rodziny do życia w bardziej autentyczny, hojny i współczujący sposób.
Uczy nas, aby stawiać innych na pierwszym miejscu, łatwo wybaczać i zawsze szukać woli Bożej w naszym życiu. Podążając jej śladami, dom staje się odbiciem Królestwa Niebieskiego, miejscem, w którym miłość Chrystusa jest przeżywana i dzielona w każdym działaniu, w każdym słowie i w każdej decyzji. Niech wszystkie rodziny, które poświęcają się Matce Bożej, doświadczą radości i spokoju życia pod jej macierzyńską opieką. W Maryi znajdujemy Matkę, która nigdy nas nie opuszcza, która zawsze jest u naszego boku, gotowa nas wysłuchać, pocieszyć i poprowadzić swoją czułą i współczującą miłością. Ona łagodnie prowadzi nas do serca Jezusa, źródła wszelkiego pokoju, szczęścia i zbawienia, i pomaga nam stawiać czoła wyzwaniom życia z odwagą i pewnością siebie. Umieszczając dom pod płaszczem Matki Bożej, rodzina umacnia się w wierze i jedności, tworząc środowisko, w którym każdy czuje się kochany, ceniony i mile widziany. Jest to zaproszenie dla Maryi, aby stała się częścią codziennego życia rodziny, inspirując działania, które odzwierciedlają miłość Boga i słowa, które budują i zachęcają. Niech każdy dom, poświęcając się Matce Bożej, stanie się miejscem spotkania z boskością, gdzie obecność Boga jest odczuwalna w każdym geście, w każdym uśmiechu i w każdej chwili ciszy i modlitwy. Niech wszystkie rodziny, oddając się pod kochającą opiekę Maryi, doświadczą w głęboki i przemieniający sposób ogromnej miłości, jaką ona ma dla każdego ze swoich dzieci, a także potężnej siły jej wstawiennictwa przed Bogiem. Niech, powierzając się macierzyńskiej opiece Matki Bożej, znajdą w jej płaszczu bezpieczne schronienie, gdzie prawdziwy pokój zostanie ustanowiony, wiara będzie pielęgnowana każdego dnia, a miłość będzie przeżywana hojnie i bezinteresownie. Niech dom, pod przewodnictwem Maryi, stanie się świętą przestrzenią, w której nadzieja nigdy nie gaśnie, nawet w najtrudniejszych chwilach, a każdy członek rodziny poczuje się wzmocniony, aby stawić czoła trudnościom z ufnością i spokojem. Pod płaszczem Matki Bożej dom staje się prawdziwym sanktuarium, błogosławionym miejscem, w którym obecność Boga jest odczuwalna w namacalny sposób, dotykając życia i serc swoją łaską i miłosierdziem. W tym otoczeniu wiary i miłości rodzina uczy się żyć wartościami Ewangelii, idąc za przykładem Maryi, która uczy nas pokory, posłuszeństwa i całkowitego zaufania woli Bożej. Niech każdy dom poświęcony Matce Bożej będzie odbiciem Królestwa Niebieskiego, gdzie panuje harmonia, przebaczenie i jedność, a wszyscy wzrastają razem w poszukiwaniu świętości. Niech rodziny, oddając się pod opiekę Maryi, odkryją radość chodzenia pod jej macierzyńskim przewodnictwem, czując wsparcie na każdym kroku podróży. Niech doświadczą pokoju, który tylko ona, jako Matka Jezusa i nasza Matka, może zaoferować, i niech znajdą w jej przykładzie życia inspirację do życia w sposób bardziej autentyczny i hojny.
Niech dom będzie miejscem, w którym obecność Boga jest celebrowana w każdym geście uczucia, w każdym słowie zachęty i w każdej chwili wspólnej modlitwy. Niech rodziny pod płaszczem Matki Bożej zostaną poprowadzone ku pełni miłości Boga, znajdując w nim źródło wszelkiego pokoju, szczęścia i zbawienia. Niech Maryja swoją macierzyńską opieką chroni każdy dom przed burzami życia, umacnia więzi rodzinne i inspiruje wszystkich do życia w jedności w wierze i miłości. Niech rodziny, poświęcając się jej, doświadczą przemiany, którą może przynieść tylko łaska Boża, stając się prawdziwymi sanktuariami miłości, gdzie obecność Boga mieszka i przemienia wszystko wokół nich. Niech wszystkie rodziny, oddając się pod płaszcz Matki Bożej, będą mogły żyć pięknem życia poświęconego Bogu, kierowanego macierzyńską miłością Maryi i oświeconego światłem Chrystusa. Niech dom będzie w ten sposób miejscem spotkania z boskością, gdzie wiara umacnia się, miłość się mnoży, a nadzieja odnawia się każdego dnia, prowadząc każdego ku wieczności w sercu Boga.